Siemano, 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 z tej strony Agro Xerion. Dzisiaj na rybkach jesteśmy. Muszę jednego wpuścić do rowu, tego karaska. O Jezu. Tak to sobie można, kurde, biec z karasiem. Ogólnie trochę je obławiam do tego rowu. Dzisiaj, i dzisiaj taki no, film z rybek. No tutaj taki rowek jest, tam prowadzi. O, głęboko dzisiaj nie jest, woda zeszła. Jeszcze jednego dzisiaj tutaj wpuściłem. Ogólnie tutaj branie jest. Przez piętnaście minut, ale mam to w dupie. Za przeproszeniem. Wędka Jacksona oczywiście to jest. Taka trochę karpiowa, ale ja mam ją na spławik. Tam jest federna robaczka. Karpia. Się spytałem czatu G P T. Jest robak? Ocie panie, zdjęło go. Czekajcie chwilę. Nie chcę też twarzy pokazywać. Co tu się od... Został się kołowrotek, kurde. Hmm. A właśnie. I poradzicie coś na to, bo mi się kołowrotek całkiem nie otwiera. Kabłąk. I nie wiem właśnie, co z tym zrobić. I sorry za przedmuchy wiatru, bo mogą też być. Bo wiatr dzisiaj jest trochę. Oj. Tu spadł mi skurczybyk. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze sobie przycinam robaczka czasem, nie? Albo go... Pierdzielę. Przeproszeniem. Ja, ja sobie przycinam robaczka. No i zostawcie sobie lajka. Bo... no, bo tak. By się przydał. Się przydało. Nie bądź fajka, zostaw lajka. Nie bądź czub, zostaw sub. A jest ktoś zainteresowany rowerami, zapraszam na kanał Dirtowy Terminator, nie Bubu. Jakby co, na Terminator.
Kurde, dalej zarzucić. Jak na bata oczywiście. Po co mamy się nudzić? Po co mam się zanudzi, zanudzać, rzucać dalej, jak tutaj biorą. Nie. No i ogólnie, nie wiem, piszcie, czy chcecie vlogi, czy nie. Dzisiaj tak wyjątkowo przed Wielkanocą nagrałem, że taki Wielkanoc... Ale poszło. Strzała. To dzisiaj taki przed Wielkanocny film. Wielkanoc, nie wiem, czy coś nagram. Shorts może jakieś. Nie wiem. <sighs> Ale tak to nie mam co w życiu robić. Tylko łowić, grać. Co... A grania też dużo nie mam i w gospodarce też dużo robię. Tej mojej i ojca. Kurde, mol. Dobra, nie mam. Będą też jakieś shortsy pewnie z tego, z remontu Yondera trzysta czterdzieści. No, mogę wam coś nagrać, jak pójdę do domu. Nie wiem. Sąsiad siuntką jedzie. A czy tu weźmie coś, czy jak od razu włączyłem nagrywanie, oczywiście nic nie weźmie. Oj! Kurde, krzywo trochę nagrywam. Dla was. Mam nadzieję, że spławiczek widzicie. No i tam też koszyk sobie leży. Nie? Ja chciałem dzisiaj karpie połapać, ale warunki pogodowe mi chyba nie <laughs> sprzyjają z tym. O, siedzi! Siedzi! Uuu, ale spasiony! Uuu, ale gruby! Ale spasiony, kurde, karaś. Mol! Patrz, jaki wielki. Ale wielki. Ale grubas. Kurde. Ale grubas. Nie? Grubas jak skurczebek.
Jak się ktoś bardziej zna, to mówcie mi, czy... Ała. To mówcie. To mi mówcie, czy te karasie tam w, ty... w tamtym rowie przeżyją, czy nie. Bo tam już kaczory. Kurde, sam się zaraz łowię. Bo tam mi kaczory już raz przyletły, nie? Ale na razie tylko raz. No, czekajcie, będziecie mieli chwilę czarno. A może nie czarno, tylko trochę zielono. No co jest? Czekajcie, cięcie. No bo skarpety Nike'a uszczerbione. Jezu, a co ja cię kiedyś zrobiłem? Ale patrzcie, ładne jest. Całą dłoń mi zajmuje. Ogólnie to będzie chyba moja pięćdziesiąta ryba w tym roku. Jeszcze pięćdziesiąt będzie setka. Kurde, mol. O Jezu, to tak mało wody jest. Dobra. Timelapsa wam zrobię. Albo nie timelapsa, bo nie umiem. No i ogólnie wędka mnie złapała. Jabadaba. Jest dobrze. Niby troszkę... Kurde, troszkę widać ten spławiczek, nie? Ja wam nawet branie nagram. Racja. Anna. No i sorry też trochę za trzęsienie.
Ja tu kiedyś karasia na karasia złowiłem, a dokładnie mój brat. I na cukierki te alkoholowe też łowiłem. Też brały karasie. <laughs> Co, karaś na karasia się łapie, nie? Węgorza może na tym złapiesz nawet. I co, tu karp bierze, czy co? Van. Da. YouTube bro. I bro. Dobra, raczej nic z tego nie wyjdzie. Dobra, ja się chyba z wami będę żegnał. Także nara.